10 najbardziej znanych ośrodków wczasowych w PRL. Numer 10. Sanatorium Bałtyk. Jest to istniejące do dziś sanatorium znajdujące się w Kołobrzegu przy ulicy Rodziewiczówny w sąsiedztwie kołobrzeskiego Molo. Budynek powstał w roku 1964 jako ośrodek sanatoryjno-wypoczynkowy Centralnej Rady Związków Zawodowych. W budynku znajdowało się 169 pokoi i apartamentów. W roku 2014 budynek przeszedł gruntowny remont. Dobudowano też aquapark zwany Morską Odyseją. Numer 9. Dom wczasowy Storczyk. Jest to istniejący do dziś obiekt położony w sercu Beskidu Śląskiego, w Wiśle. W latach 80. uznawany za jeden z najbardziej nowoczesnych obiektów w Polsce. Dziś opinie nie są zbyt pozytywne po materiale stacji TVN, która ujawniła, że w obiekcie podaje się przeterminowane jedzenie. Od emisji materiału trochę czasu minęło, więc myślę, że warto dać jeszcze jedną szansę Storczykowi. Numer 8. Domy leczniczo-wypoczynkowe Ustroń. Są to istniejące do dziś malownicze domy wypoczynkowe o charakterystycznym kształcie piramidy, będące symbolem Ustronia. Pierwotnie śląskich piramid miało być 28, ale powstało ich tylko 17. Kształt budynków jest wynikiem nie tylko inspiracji krajobrazem, ale również poszukiwań optymalnej formy budynku mieszkalnego. Dzięki zastosowaniu takiej formy obiektu każdy z pokoi ma nasłoneczniony balkon oraz niczym nieprzesłonięty widok na malownicze tereny. Numer 7. Dom wypoczynkowy Harnaś. Jest to istniejący do dziś ośrodek wypoczynkowy znajdujący się w Bukowinie Tatrzańskiej na wzgórzu Buńdowego Wierchu. Budynek powstał w roku 1969 za sprawą Centralnego Związku Spółdzielczości Pracy jako luksusowy ośrodek wypoczynkowy. Budynek miał 120 pokoi i najładniejszy widok na panoramę Tatr, zaś w jego pokojach mieszkali wysokiej rangi polscy dygnitarze z okresu PRL-u. Obecnie w Harnasiu znajduje się pięknie wyremontowany luksusowy hotel. Numer 6. Zespół Domów Wypoczynkowo-Szkoleniowych HPR Porąbka Kozubnik. Jest to niestety już nieistniejący ośrodek wypoczynkowy znajdujący się w Porąbce w Beskidzie Małym. Powstał w roku 1970 jako miejsce wypoczynku dla pracowników Hutniczego Przedsiębiorstwa Remontowego, jak i pracowników innych przedsiębiorstw, które współpracowały z przedsiębiorstwem, to jest Huty imienia Lenina w Krakowie, Huty Stalowa Wola czy Huty Kościuszko w Chorzowie.
Warto zaznaczyć, że samo przedsiębiorstwo hutniczo-remontowe zatrudniało przeszło 18 tysięcy pracowników. Luksusowe apartamenty zajmowali głównie partyjni dygnitarze. Gościł tam sam syn Leonida Breżniewa. Wraz z upadkiem PRL-u ośrodek popadł w długi. Obecnie obiektem dysponuje Sawa Apartments, która wyremontowała ośrodek i sprzedaje w nim apartamenty. Numer 5. Sanatorium Patria. To istniejący do dziś budynek znajdujący się w Krynicy Zdroju przy ulicy Pułaskiego. Pierwotnie obiekt powstał w roku 1934 jako luksusowy pensjonat dla słynnego polskiego śpiewaka zwanego Chłopakiem z Sosnowca, Jana Kiepury. W czasie II wojny Niemcy w budynku utworzyli sanatorium. Po wojnie polskie władze postanowiły tego nie zmieniać i do dziś budynek funkcjonuje jako Sanatorium Patria. Warto dodać, że obiekt od roku 2013 znajduje się w rejestrze zabytków. Budynek jak na tamte czasy był pełen przepychu. Hol i recepcja zostały wykończone najlepszymi materiałami, to jest marmurem i alabastrami z Lwowa oraz detalami z chromowanej stali. Na dachu budynku znajduje się taras widokowy, połączony z dawnym apartamentem Jana Kiepury. Numer 4. Nowy Dom Zdrojowy. Jest to istniejący do dziś dom zdrojowy, znajdujący się w Krynicy Zdrój w pobliżu pijalni głównej i muszli koncertowej. Budynek powstał w roku 1939 za sprawą architekta Witolda Minkiewicza. Wówczas obiekt dysponował 198 miejscami noclegowymi, sauną, siłownią, gabinetami zabiegowymi oraz biblioteką. Przez lata przybywali tu ludzie związani z nauką, sztuką i literaturą, czy czołowi przedstawiciele świata polityki. Nie można zapomnieć, że od roku 1992 do dnia dzisiejszego w Krynicy organizowane jest Światowe Forum Ekonomiczne, na które wciąż przybywają politycy i biznesmeni z całego świata. Numer 3. Sanatorium i Szpital Równica. Jest to obiekt istniejący do dziś, znajdujący się na terenie Beskidu Śląskiego w malowniczym miasteczku górskim, jakim niewątpliwie jest Ustroń. Jego budowę rozpoczęto w roku 1959 i trwała ona aż 11 lat, czyli do roku 1970. W skład całego kompleksu wchodzą m.in. szpital reumatologiczny, domy leczniczo-rehabilitacyjne, zespół usługowy z halą spacerową, a także pijalnia wód. Obecnie budynek jest po remoncie, utrzymując przyzwoity poziom wyposażenia wnętrz. Sanatorium skupia się na rehabilitacji osób z nadciśnieniem tętniczym, niewydolnością krążenia oraz zaburzeniami rytmu serca. Na terenie obiektu działa też kawiarnia Cafe Kuracjusz, zapewne utrapienie kuracjuszy, którym lekarz zakazał spożycia ukochanej kawki.
Numer 2. Centrum Rehabilitacji Rolników KRUS. Jest to obiekt istniejący do dziś, położony na terenie Szklarskiej Poręby przy ulicy Kopernika. Centrum powstało w roku 1974 jako ekskluzywny ośrodek wypoczynkowy dla Komitetu Centralnego PZPR. Warto zaznaczyć, że obiekt był przystosowany do całkowicie samodzielnego funkcjonowania, niczym szpital, bowiem posiadał zespół agregatów prądotwórczych, własne ujęcie wody czy własną centralę telefoniczną. Na dygnitarzy partyjnych czekały takie luksusy jak automatyczna kręgielnia, sauny, kryty basen, kawiarnia czy klimatyzowana sala bankietowa na 160 osób. Obecnie centrum skupia się na rehabilitacji osób z chorobami narządów układu ruchu z zakresu ortopedii, reumatologii i neurologii. Numer 1. Zakład Przyrodoleczniczy numer 1 w Kołobrzegu. Jest to istniejący do dziś zakład przyrodoleczniczy, obecnie funkcjonujący jako zakład lecznictwa uzdrowiskowego Uzdrowiska Kołobrzeg S.A. Obiekt znajduje się oczywiście w Kołobrzegu przy ulicy Rafińskiego 9. Powstał w roku 1968 jako ośrodek wypoczynkowy i uzdrowiskowy, głównie dla dygnitarzy partyjnych oraz pracowników wszelakich zakładów państwowych. Zakład mógł się pochwalić bogatą ofertą zabiegową. Do dziś wykonuje się tu m.in. kąpiele solankowe, inhalacje solankowe, kąpiele borowinowe, fasony borowinowe, hydromasaż, masaż klasyczny, kąpiele wirowe, kąpiele czterokomorowe czy tak zwane prądy diadynamiczne. I tym sposobem doszliśmy do końca materiału. Jeżeli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz zapraszam do zasubskrybowania kanału i oczywiście zachęcam do obejrzenia naszych poprzednich filmów. Jeszcze raz dziękuję za uwagę. Cześć!